Siemaneczko, cześć, z tej strony Dragon. W dzisiejszym odcinku będę robił schody. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, w którym omawiałem instalację, tak w tym odcinku będę montował instalację. Już Ci pokazuję, gdzie wyglądało. Proszę bardzo, tu w pierwszym odcinku, tutaj na tych ścianach wszędzie i na suficie były panele plastikowe i tam w tym rogu były rolki kabla zostawione, żeby teraz przeciągnąć je tutaj. I do każdego schodka pójdą po dwie żyły tej instalacji. Także tak to będzie wyglądało. No jak demontowałem tutaj całe te panele, to wszystko, to nie chciałem was zanudzać tym, jak to zrywam wszystko i tak dalej. Przeciągania kabli też nie były nic rewelacyjnego, także no co miałem nagrywać? No i nagrywałem tego, żeby was nie nudzić. Także tu mam już kable dociągnięte i teraz czas na rozizolowanie tych moich kabli. Jak zdążę zauważyć, albo i nie. Mam 15 schodków, ale mam tutaj tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 kabli, tylko że jest coś takiego, że do każdego schodka potrzebujemy dwa przewody, plus i minus. I żeby się każdy odpalał osobno. No i oczywiście, żeby nie ciągnąć takiej wiązki, no to położyłem kable, przewody dla niektórych, bo zaraz będzie spina. Położyłem przewody wielożyłowe, dlatego teraz je muszę rozizolować i pod każdy schodek zostawić plus i minus. Z tym, że są przewody wielokolorowe lub są przewody na przykład, że wszystkie żyły są czerwone, ale takimi punktami, kreskami są zaznaczone. I żeby wiedzieć później w sterowniku, jak podłączyć każdy schodek, żeby nie odpalały się pierwszy, piąty, siódmy, ósmy, 12 i tak dalej, tylko po kolei 1, 2, 3, 4, 5, to muszę sobie zapisać na kartę. Tu sobie zrobiłem na szybko listę, no i tutaj będę wiedział, że kabel taki i taki jest przy tym i przy tym schodku i no i wtedy taka i taka żyła jest przy tym schodku i to musi działać. Wtedy w sterowniku wpinam plus i minus poddany pin i to śmiga po kolei 1, 2, 3, 4, 5 się odpala ładnie. No a tutaj jak widzisz z tyłu za plecami jest banjaj, czyli jest wszystko zerwane. Tu w tym miejscu będą położone regipsy, także tego wszystkiego nie będzie, będzie ładnie. Dlatego też zwlekałem z nagraniem tego filmiku, żeby po prostu nie rozwalać niepotrzebnie ścian i estetyki jaka by była, taka była, ale żeby tego jeszcze gorzej nie pogorszyć, poczekałem do momentu remontu klatki schodowej, dlatego teraz to właśnie zaczynam robić, działać. Także rozizolowuję przewody. Jak już będą wszystkie rozizolowane, to pokażę, co z tego wyszło. Za chwilę wracam.
Przewody mam już rozizolowane. Oczywiście te wielożyłowe, bo te stiki, co mają 4 żyły, czyli dwie pary, no to ich na razie jeszcze nie rozizolowywałem, może trochę bardziej podkuję i wtedy schowam je do ściany i na miejscu je rozizoluję pod danym schodkiem. Pokażę Ci, jak to wygląda. Tutaj w tym miejscu były cokoły, one są oderwane, ponumerowałem je, żeby wiedzieć później, gdzie je przyczepić. I tu wszystko na razie wygląda dramatycznie, ale to nie szkodzi. Zawsze tak wygląda przy remontach. I widzisz, teraz główna izolacja jest ściągnięta, no i nie zajmuje już tyle miejsca, już nie musisz takiej bruzdy dużej kuć, a ja też tego nie będę tynkował, tylko to po prostu zakleję tymi cokołami i to będzie pod tymi cokołami. Wracając do tematu naszych przewodów, tych wielożyłowych. Tak jak widzisz, teraz jest taka plątanina, ale też możesz zauważyć, że są pary ze sobą poskręcane. Biały z niebieskim, biały z brązowym, biały z żółtym, biały z zielonym, biały z czarnym. I jeszcze mamy niebieski z czerwonym. I teraz jest coś takiego, że każdą taką parę dajesz pod jeden schodek. Już masz zasilone plus i minus. Ważne jest, żeby nie pomieszać tych białych, żeby po prostu nie było na przykład biały z niebieskiego jest z brązowym. Zawsze miejmy na uwadze to, żeby tego nie pomieszać. Jakbyś ci się to kiedyś pomieszało, te białe na przykład, to ustal sobie tak, że kolory idą na plus, a wszystkie białe idą na minus. Także nawet jeżeli byś to pomieszał, to nie powinno się nic z tym stać, ale lepiej zawsze mieć porządek i pamiętajcie, aby tego nie rozplątywać wszystkiego, tylko same pary, żeby były zostawione. I tutaj jeszcze jest jeden. Tu mamy te zielone i czerwone. Jak widzisz, tutaj są też te kreski, kropki, też są poskręcane ze sobą. I na to musimy zwracać uwagę. Tu mam takie ścierki, żeby to się ten nie pobrudziło za bardzo, a raczej nie zniszczyło. No i w tym miejscu to będzie taki punkt neutralny, bo tutaj przyjdzie regips, to wszystko będzie za regipsem, tu będzie wszystko wkute, tu będzie wszystko wkute. Oczywiście tam, gdzie mam taką szparę, to wrzucę te przewody w tą szparę, żeby jak najmniej było kucia. I teraz tak, jak widzisz, opis sobie zmieniłem w tym miejscu. Nie szkodzi, że to będzie w ścianie, ale zawsze na przyszłość, nawet jakby była potrzeba rozebrania ściany, bo coś się stało, nie wiem, cokolwiek, bomba wybuchła i tak dalej, no to wtedy wiem, że ten przewód to jest ten przewód. Kabel jeden, pójdę sobie do swojej rozdzielnicy, tam do rozdzielni mojej sterowni i będę mógł, a czemu ja nie mówię do Was, tylko mówię do, wy patrzycie na ten. I wtedy będę mógł sobie Tam poprzełączać to, tutaj dojdę do tego i będę wiedział, że na przykład jeżeli przetnę i tą i tą żyłę, zakładam, że tak by było, no to wtedy wiem, który kabel, który przewód jest który i mogę działać dalej. To jest fajne. Także pamiętajcie, opisy są bardzo ważne. Lepiej robić to trochę dłużej, ale dokładnie opisywać. Róbcie sobie listy, notujcie wszystko, plany i tak dalej. Bo dzisiaj wiesz, a za 2-3 tygodnie podejrzewam, że możesz wiedzieć, ale za pół roku, za rok już nie będziesz wiedział. Będziesz wiedział, że robiłeś coś takiego, ale na pewno nie będziesz wiedział, jak to było zrobione na 100%, jak podłączone, bo musiałbyś mieć jakiś, nie wiem, procesor albo kości pamięci w głowie i to gdzieś zapisane, w co wątpię, że każdy z nas ma. Także tu jeszcze Ci pokażę tą listę. O. No i teraz mam tak, nowy, no bo dociągałem jeden kabel jeszcze, jeden przewód i on miał na przykład 4 pary. I tu mam pierwszy, drugi, trzeci, czwarty schodek, piąty, szósty i tak dalej. I tutaj będzie następny przewód. Także kabel tutaj mam, który ten i żyły. Jakie żyły, pod jakim stopniem, później żebym w sterowniku wiedział, jak to wpiąć. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Nie zapomnijcie o przewodach do czujników odbiciowych albo laserowych, zależy jakie tam będziecie chcieli sobie zamontować. Nie polecam czujników na podczerwień, czyli tych zwykłych czujników ruchu, dlatego że przechodząc może wyłapać Twój ruch z innego pokoju i będą Tobie się włączały schody. Dlatego czujnik odbiciowy po przecięciu wiązki podczerwieni dopiero wtedy odpala schody i schody się świecą wtedy, kiedy idziesz po tych schodach, a nie jak przechodzisz w pokoju i Cię wyłapuje czujnik. Pamiętajcie o tych przewodach. 3 żyły potrzebne są do takiego czujnika, także no, taki i bus, kabel czterożyłowy wystarczy, jedna żyła będzie w rezerwie, nie szkodzi. Także pamiętajcie o tych przewodach, nie tylko do schodka, ale także do czujników. Osobno do pierwszego czujnika, czyli na górze, i osobno do drugiego, czyli na dole. Albo odwrotnie, jak chcesz, pierwszy na dole, drugi u góry. Także ok. To widzieliście, jak już wyglądają te rozizolowane przewody wielożyłowe i teraz zaczynam działać dalej, dociągać je do każdego stopnia po kolei. Na razie. Do zobaczenia później.
Instalacja do schodów została już położona. Zostało mi tylko jeszcze zamontować tą skrzynkę w mojej sterowni. Podpiąć to, oczywiście będzie z tego film, jak to wszystko podpinam, będę tłumaczył dokładnie. Pamiętajcie o tym, żeby robić listę. Za chwilę Wam pokażę, jak ta moja lista wygląda. Tak wygląda lista, którą wykonałem. Przepisałem ją w komputerze. Tu mam nazwę kabla. Pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego i szóstego. Tutaj są żyły i schodki, miejsce, w których się znajdują te dane tutaj nasze przewody. I teraz sobie ustaliłem, że czerwony to będzie plus i tak jak tutaj możesz zauważyć, to są te kable, te przewody, w których nie ma danego koloru. Że jest na przykład, tak jak tutaj widzisz, jest para, zielony i biały, żółty i biały, tak tutaj jest czerwony i czerwony z takimi kreskami. Jest czerwony z takimi kreskami, to będzie plus i czerwony z takimi kreskami to będzie minus. I to sobie sam ustaliłem, że później podczas łączenia tego naszego sterownika, jeszcze Ci go pokażę, żeby wiedzieć dokładnie, gdzie go tutaj wpiąć. W jednym jest plus, minus, plus, minus i tak każdy schodek po kolei. Tutaj wpinamy czujniki, tutaj zasilanie, no i to będzie śmigać, ale to w następnym filmie.
Ten sterownik wpinam u siebie do góry. Czekam tylko na zakończenie remontu klatki schodowej, żeby te LEDy się po prostu nam nie zakurzyły. No i tyle, no i będziemy się cieszyć z efektu końcowego. Także jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, możecie zasubskrybować mój kanał i link w opisie do pierwszego filmu, w którym omawiam też instalację do tych właśnie LEDów. Także do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!